Szanowni Państwo, drodzy pacjenci i przyjaciele Eksadentu, już wieczór niedzielny, a tutaj też czas na odcinek. Serdecznie Państwa witam i dzisiaj chcę powiedzieć kilka słów na temat fluoru.
Panie doktorze, no właśnie, wokół fluoru pojawiają się pewne mity, że jest on szkodliwy, że nie należy go używać, że nie należy używać past z fluorem. Skąd taka zła sława się pojawia, jeżeli chodzi o fluor?
Czy ja może sprostuję, nie powiedziałbym, że mity, powiedziałbym, że kontrowersje. I te kontrowersje po części są uzasadnione, ale nie chciałbym zajmować jakiegoś stanowiska konkretnego w obronie lub przeciw fluorowi.
No ale jako stomatolog, jak pan doktor uważa?
No ale wpierw odpowiem tak ogólnie. No, każda substancja, która, a w szczególności ta, która jest stosowana jako środek, tu w tym naszym przypadku jako
Bójczy?
próchnicobójczy, tak się nazywa, w profilaktyce próchnicy stosowany, czyli kariostatyczny, czyli blokujący rozwój próchnicy. Każda substancja może być i lekiem, i może być trucizną. To jest kwestia dawki. Czyli zasadniczo wszystko, co spożywamy codziennie, jeśli spożyjemy to w zbyt dużej dawce, czyli jeśli się przysłowiową śliwką, które teraz właśnie śliwki węgierki czy podobne się pojawiły i się zjemy tego 10 kg, to śmiem twierdzić, że zakończy się to no być może nie śmiercią, ale na pewno poważnym rozstrojem naszego zdrowia. W związku z tym fluor, i to jest właściwie główna treść mojej dzisiejszej wypowiedzi, jeśli stosowane jest w odpowiednich, bezpiecznych związkach, które w stomatologii najczęściej występują pod postacią, fluor występuje pod postacią aminofluorków, fluorków sodu, fluorków potasu i fluorków jeszcze innych fluorków. Napiszę to w komentarzu, bo jest niezwykle reaktywnym i aktywnym w ogóle pierwiastkiem.
Tak, bo jest bardzo reaktywny, tak, tak. Mhm. Mhm.
Właściwie nie występuje w przyrodzie samotnie. Zaraz się z czymś połączy, tworząc związki fluoru, tak zwane fluorki. I te fluorki przestają być już same w sobie tak bardzo toksyczne, jak sam fluor. A przecież my w stomatologii stosujemy w pastach głównie aminofluorki oraz fluorek sodu. Czyli te substancje, które są dosyć, znaczy są aktywne, ale są bezpieczne pod warunkiem, że występują w odpowiednich dawkach. No i tutaj muszę zatrzymać się chwilę nad stężeniem fluoru. Najczęściej w produktach do higieny jamy ustnej, mam na myśli pasty, występuje w stężeniu 1500 ppm tak zwanych, czyli part per million, czyli część na milion. Mniej więcej, a w przypadku płukanek około 200 ppm, czyli 200 cząsteczek w związku fluoru na Na milion cząsteczek pozostałej masy, czy milion cząsteczek tej substancji, która jest tym wypełniaczem, tym płynem na przykład płukanki, czy też treścią samej pasty. Czyli mówimy o bardzo małych, mikroskopijnych wręcz ilościach, ale bardzo reaktywnych. Przyjmuje się, badania pokazują, że dawka dobowa, którą bezpiecznie dorosły pacjent, uśredniając masy ciał ludzkich, to jest maksymalnie 10 mg na dobę. W paście mamy w przeliczeniu na miligramy mamy około 0,15 miligrama, 15 setnych miligrama.
Setnych.
Biorąc pod uwagę, że myjemy zęby powiedzmy 3 razy dziennie, robimy to przez kilka minut, sumując ilość fluoru, który dostarczymy w ten sposób w substancji, w paście do jamy ustnej, to jest 3 razy 15 setnych miligrama, czyli 0,45, tak? 0,45 miligrama związku fluoru wprowadzonych do jamy ustnej podczas mycia. Ale badania pokazują, że jedynie około 10% związku fluoru jest wchłanianych dalej do naszego organizmu.
No właśnie, bo my nie połykamy tej pasty przecież.
Przez błonę śluzową, no myślę, że przez błonę śluzową będzie. No. I oczywiście, no bo o to chodzi jakby w stomatologii, do samego szkliwa, czyli żeby dokonać tak zwanej remineralizacji zębów i stworzą się tak zwane związki fluoru połączone z hydroksyapatytem, które są niezwykle znaczy skuteczne i potrafią zremineralizować plamę próchnicową.
Czyli nie ma ryzyka przedawkowania żadną miarą.
To znaczy poczekajmy jeszcze. Czyli mamy samej pasty, tak licząc no, matematycznie, około, niech będzie, zaokrąglimy, pół miligrama. Z płukanki, niech będzie, że mamy kolejne pół miligrama, co wydaje się niemożliwe, czyli mamy 1 miligram i pytanie brzmi, ile fluoru, powiedzmy, dostarczymy do naszego układu, naszego organizmu z pożywieniem. Wiemy, że niektóre produkty zawierają więcej związków fluoru, na przykład herbata czarna, herbata zielona. Właściwie bardzo dużo zawierają jego. Przez bardzo dużo, o ile pamiętam, było to 3 do 4 miligramów na Na litr chyba herbaty wypitej. Pytanie brzmi, kto pije litr herbaty dziennie,
Codziennie.
codziennie i ile się wchłania tych związków fluoru do naszego organizmu. No bo to, że dostarczamy go z płynem, to jest jedno, ale on jeszcze musi być wchłonąć się w jelicie i musi być przetransportowany gdzieś. Dodatkowo wiemy już, też badania to pokazują, że związki fluoru zawarte w herbacie są mniej reaktywne niż te związki zawarte na przykład w szpinaku.
Mhm.
No i znów, no, szpinak bardzo zdrowy, zawiera, z tego co pamiętam, dużo witamin i mikroelementów, jak żelazo na przykład. Natomiast no, zazwyczaj nie jemy bardzo często szpinaku w bardzo dużych ilościach. Czyli śmiem twierdzić w tej mojej wypowiedzi, że jeśli nie przekroczy, czyli tak, to już wiemy, że nie przekraczając dawki 10 mg na dobę dla dorosłego człowieka, a około 5 mg na dobę dla dziecka, jeśli potrafimy dobowo zliczyć, ile tego fluoru dostarczamy, bo tak jak powiedziałem, może być w produktach spożywczych, może być w wodzie, która jest fluorowana.
Mhm.
To jest chyba najczęstsza praktyka na świecie w wielu dużych miastach i aglomeracjach, a zaczęło się to wiele, wiele lat temu, chyba w latach 20., ale przypominam, może wcześniej zeszłego wieku w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, gdzie stwierdzono właśnie to działanie próchnico, blokujące rozwój próchnicy. To będzie bardzo trudno nam przekroczyć tą dawkę już nie, nazwijmy to toksyczną czy niedozwoloną powyżej tej wartości. Według naszych tutaj wyliczeń wychodzi na to, że byłoby niezwykle trudno, jedząc różnorodne produkty, mając fluorowaną wodę, jedząc różnorodne produkty spożywcze, myjąc często zęby, płucząc jamę ustną płukankami zawierającymi fluor, będzie bardzo trudno przekroczyć około 5 mg na dobę.
Mhm.
Czyli wydaje się, że ta zła sława fluoru, jakoś pewnie uwarunkowana jeszcze historycznie, dlatego że fluor jako F, jako pierwiastek z tablicy Mendelejewa był wykorzystywany do tworzenia różnych związków reaktywnych w chemii, w przemyśle wojskowym, wojennym, zdaje się było przy konstrukcji, przy rozszczepieniu uranu.
Mhm. Przy rozszczepianiu uranu.
Na rozszczepieniu uranu to z kolei pewnie bomba atomowa czy wodorowa i tak dalej. No to mamy, to te konotacje są niewłaściwe, bo nie mówimy o tej substancji, mówimy o zupełnie substancji w zupełnie w innych dawkach, w inny sposób dostarczanej.
I przyswajalnej w jakiejś części tylko.
No niezwykle małej części się okazuje.
Mhm.
Zatem
Nie bójmy się fluoru w pastach, w płukankach.
no nie bójmy się fluoru w pastach i w płukankach, w szczególności wtedy, kiedy frekwencja próchnicy u nas, czy no, ja powiem na podstawie naszych pacjentów, tak, czy badań, które są przeprowadzane w Polsce, gdzie frekwencja, czyli występowanie próchnicy jest stosunkowo duże wciąż, dotyczy dużego odsetka osób dorosłych i dzieci, to na tej szali stawiając wciąż uważam To, co zyskujemy jako zdrowie społeczne, bo jest to cała taka dziedzina badająca przecież zdrowie społeczeństwa i pacjentów, a to, co tracimy, wydaje się być znacznie na korzyść zysku zdrowotnego, czyli działania przeciwpróchnicowego. Tak bym to teraz ujął.
Mhm. A co w przypadku dzieci, które mogą połykać tę pastę, bo jeszcze nie potrafią...
No dlatego do pierwszego roku życia pasty są, zaleca się i najczęściej są to pasty bezfluorowe.
Mhm, mhm, mhm.
Tutaj te wiodące firmy produkujące, może nie będę je reklamował, ale na pewno produkują pasty bezfluorowe.
Mhm. Mhm.
A później no myślę, że każdy rozsądny lekarz nie będzie zalecał pasty, która zawiera dużą ilość związków fluoru, zwłaszcza że one są dopasowane do odpowiedniego wieku poszczególnych pacjentów i na rynku ich jest sporo.
Mhm, mhm.
Ja zawsze mówię, że jeśli są zalecenia do stosowania takiej pasty, to należy ją stosować, ale u osób dorosłych najczęściej już nie ma takich zaleceń. Więc właściwie w codziennej praktyce leki, materiały, środki, które zawierają fluor, stają się, mam wrażenie, już rzadkością. Oczywiście są pacjenci, którzy tego wymagają, czy ze względu na nadwrażliwość zębów, zębiny szkliwa, czy ze względu na duży, duży udział ubytków próchnicowych w jamie ustnej, gdzie taką profilaktykę należy wprowadzić i utrzymać długofalowo. Natomiast no to są już coraz rzadsze przypadki, również u nas na całe szczęście, świadczące no, na pewno o większej świadomości pacjentów, o lepszej higienie, o lepszej dostępności, o zmniejszonych kosztach jednak tej samohigienizacji w domu poprzez mycie czy płukanie jamy ustnej.
Mhm.
No byłoby, myślę, błędem, gdybym nie wspomniał jednak, no bo powiedzieliśmy czy o mitach, czy o złej sławie fluoru, ale koniecznie muszę powiedzieć o czym. Rzeczywiście są pewne badania i one się pojawiają coraz częściej. I ten temat podnoszą lekarze medycyny holistycznej. Właściwie uważam, że każdy lekarz powinien być lekarzem zajmującym się holistycznie, czyli całościowo, uwzględniającym no, i genetykę, i tryb życia, i sposób życia, i sposób żywienia się, i stresy, które przeżywa, i tak dalej, i tak dalej.
Pacjentem holistycznie.
No ale powiedzmy, że te głosy są podnoszone w szczególności przez te ośrodki, które badają to troszeczkę pod innym kątem, powiedzmy, nasze zdrowie, czy przez lekarzy, którzy skupiają się nie na danej chorobie, ale na ogólnym stanie zdrowia. I rzeczywiście są badania, które no, mówią w sposób jasny, chociaż wciąż nie potrafię znaleźć twardych danych, które znajdują się w takim, no, które są ogólnie dostępne, <laughs> łatwo dostępne i jednak no one się nie przebijają do mainstreamu, czyli do tego nurtu głównego, mówiące o tym, że plamy fluorowe mogą występować, czyli fluoroza tak zwana, czyli choroba twardych tkanek zębów. O tym się mówi, oczywiście my jesteśmy uczeni od wielu, wielu lat na uniwersytetach medycznych, ale to w przypadku przedawkowania fluoru, no czego, no tak wcześniej starałem się powiedzieć, no jest to chyba dosyć trudne. Dwa, są pewne opracowania mówiące o tym, że znów wielokrotnie powtarzane przedawkowania fluoru, uwzględniając całkowitą dawkę dobową, na pewno mają niekorzystny wpływ na tarczycę, a w związku z tym na wydzielanie, jest to gruczoł dokrewny duży, na całą gospodarkę wapniową, gospodarkę kostną.
Mhm. No, w znacznej mierze może to dotyczyć ludzi, którzy pracują w przemyśle chemicznym po prostu.
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Czyli tutaj mamy wpływ niekorzystny na gruczoł tarczycowy oraz na kościec. Tutaj badania były robione w dużej mierze, dotyczyły też kobiet czy dziewczyny, które we wczesnym okresie miały, czy jeszcze dzieciństwa miały podawane w związku fluoru, albo no one były, ten udział fluoru w wodzie fluorowanej, w diecie i tak dalej były zwiększone w stosunku do innych grup docelowych i wtedy powiedzmy na przestrzeni wielu, wielu lat robiąc badania stwierdzano, że występowała na przykład prawdopodobnie częściej osteoporoza. Ale tutaj no, trzeba by się bardziej w to wgryźć, skupić i poczytać. Na pewno nie są to informacje, które są w głównym nurcie i które wykluczają stosowanie preparatów zawierających fluor. Do czego nie namawiam. Uważam wciąż, że jak każde lekarstwo stosujemy je wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Jeśli nie ma takiej potrzeby, to tego nie stosujmy albo stosujmy to w absolutnie bezpiecznych i dozwolonych dawkach. I do tego namawiam, czyli myjmy nasze zębiska, dbajmy o higienę jamy ustnej, za każdym razem właściwie to powtarzamy, ale róbmy to z głową, nie eksperymentujmy, no trzymajmy się na razie rzeczy sprawdzonych lub też korzystajmy z bardzo szerokiego wachlarza preparatów bardzo naturalnych, które na przykład nie zawierają fluoru i w przypadku osób dorosłych będą one równie skuteczne, bo przede wszystkim to mechaniczne, fizyczne oczyszczanie naszych zębów ma znaczenie, a nie tyle, co w tej przysłowiowej paście jest tam zawarte.
Panie doktorze, bardzo dziękuję. Niezwykle wyczerpująca wypowiedź. Myślę, że przydatna dla wielu pacjentów i nie tylko.
I zapraszamy Państwa na następny odcinek.
Zapraszamy, no serdecznie też zapraszamy do komentowania, już nie powiem, że do lajkowania i subskrybowania, bo to oczywiste, ale też do komentowania. Wiem, że ten temat jest dosyć taki nośny i, no mówię, bywa kontrowersyjny, wzbudza emocje, myślę, że zupełnie niepotrzebnie jak zwykle, ale zachęcam, bardzo, bardzo chętnie podyskutuję lub też poczytam coś jeszcze.
Wzbudza emocje.
Serdecznie pozdrawiam, miłego wieczoru niedzielnego.